Hej, witam Was w Gradaniu ZnadPlanszy. Dzisiaj powiem Wam na temat gry Qwixx, gry kościanej, którą wydawcą jest Mindok. I to jest polsko-czeska produkcja, czyli mamy instrukcję w tych dwóch językach. Tak wygląda pudełeczko, niewielkie, a w pudełeczku mamy też niewiele elementów. Instrukcję, którą Wam nie pokażę. Taki bloczek, na który będziemy zapisywać wyniki naszej gry. W ogóle grę będziemy prowadzić, całą grę. O, tak, przepraszam. Całą grę będziemy prowadzić na właśnie na tym bloczku. Każdy z graczy otrzyma jeden, więc tych karteczek tutaj trochę jest. Tak one wyglądają. I sześć kości. Cztery w różnych kolorach, odpowiadających tym, co jest na bloczku, czerwonym, żółtym, zielonym oraz niebieskim, oraz dwie białe. Gra polega na tym, że mm, każdy z graczy będzie rzucał kośćmi. Rzuca kośćmi i mamy dwie rzeczy. Po pierwsze, informujemy, jaki wynik wypadł na, e, na dwóch białych kościach. Czyli sumujemy te kości, mówimy, jaki jest wynik. Wtedy każdy z graczy może zaznaczyć e, ten wynik na tym swoim, na tej swojej e, planszetce. I teraz zobaczcie. Czerwone i żółte idą od dwójki do dwunastki. Niebieskie i zielone idą od dwunastki do dwójki. Jaka tu, jaki tu jest myk? Zaznaczenie liczby powoduje, że nie mogę zaznaczyć nic, co jest po lewej stronie, już później w trakcie gry. Czyli jeżeli zaznaczę szóstkę, na przykład szóstkę czerwoną, to nie mogę zaznaczyć nic, nic niżej. Także gracze po wyrzucie decydują, czy zaznaczają szóstkę, jeżeli tak, to w którym z kolorów. Mam tę dowolność. Następnie gracz, który wyrzucał yy, dane kości, może sobie sumować jakiś wynik. Na przykład dwójkę białą i jedynkę czerwoną. Wybiera, czy to jest trójka i w kolorze, który dokłada, czyli w czerwonym, może zaznaczyć trójkę. No i potem kolejny gracz, kolejny gracz, kolejny gracz, kolejny gracz rzuca i gra kończy się w pewnym momencie. Teraz pokażę Wam, dlaczego to jest ważne, kiedy, co i jak. Tu widzicie na dole mamy. Jeżeli gra się skończy, a w, w takim rzędziku mamy jedno skreślenie, to mamy punkt, dwa skreślenia, trzy punkty, trzy skreślenia, sześć punktów. Czyli chcemy zrobić jak najwięcej skreśleń w rzędzie. To jest raz. Dwa. Kiedy gra się kończy? Gra kończy się wtedy, kiedy albo e, gracze zrobią cztery takie jakby mm, pechy, cztery, mm, cztery niewykorzystane szanse. Na czym to polega? Jeżeli gracz nie chce lub nie może zaznaczyć czegoś, zaznacza tutaj w krateczce, no, że nic nie robi w danej turze. To jest na koniec warte minus pięć punktów. Takich, takich zaznaczeń może mieć cztery. Jeżeli którykolwiek z graczy cztery razy to zrobi, następuje koniec gry. Druga możliwość zakończenia gry jest taka, że jeżeli mam pięć skreśleń w danym kolorze, to mogę zrobić szóste skreślenie na dwunastce lub na dwójce, czyli na tych dwóch pierwszych kolorach na dwunastce, na tych dwóch, drugi, na tych dwóch zielonym i niebieskim na dwójce. Czyli powiedzmy, że mam pięć skreśleń na, na czerwonym, mam dwa, trzy, cztery, pięć, siedem. Ktoś rzuca dwunastkę. Ja tą dwunastkę mogę skreślić. Skreślając dwunastkę, informuję wszystkich, że skreśliłem dwunastkę i skreślam kłódkę. Co to oznacza? Oznacza to to, że od tej, od tego, tej pory czerwona kostka wypada z gry. Czyli jeżeli ktoś zaznaczy kłódkę, to kostka wypada z gry. Jak wypadnie dwie kostki z gry, automatycznie gra się kończy. Czyli jeżeli mamy dwie kostki, to gra się kończy i liczymy, ile mamy skreśleń w każdym kolejnym kolorze. Wpisujemy sobie te krateczki, odejmujemy ewentualnie za liczbę tych niewykorzystanych sytuacji i liczymy punkty. Cała filozofia. Pokażę Wam tylko, jak wygląda taki, taki, może tak będzie lepiej, taki wypełniony. Mm, ostatnio właśnie wczoraj grałem z moją małżonką, ona troszeczkę grała pierwszy raz, więc wybaczcie takie skreślenia, ale zobaczcie, jak sobie ładnie szła. Skreśliła pierwszą szóstkę w czerwonym, nie mogła skreślić nic więcej, potem ma szóstkę, siódemkę, dziewiątkę. Tu się więcej nic nie wydarzyło. Tu ma cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i też się nic nie wydarzyło. Natomiast tutaj zamknęła kolor i tu zamknęła kolor. Yy, bardzo dużo punktów zdobyła, bo zdobyła osiemdziesiąt sześć punktów. Źle policzyła jedną rzecz, bo nie, nie pamiętała, że kłódka liczy się też jako skreślenie. Ale właśnie tak to wygląda, czyli trzeba kombinować, czy skreślać w jednym kolorze, w wielu kolorach i tak właśnie prezentuje się gra Qwixx Mindoka, która to co widzicie, tak wygląda, tak się w nią gra wszystko. Dzięki bardzo za obejrzenie filmiku i zapraszam na kolejny.